Następne są koszulki. Z boku na każdej koszulce logo. Metki na dole. Tu mamy rozmiar M. Jeszcze model taki. Z 19 na piersi. Boxing dla zwolenników walki wręcz. Z boku na ramieniu to co zawsze. I na dole również. Everlast. Tu już mamy to samo, tylko inny rozmiar. Do wyboru również polówki. Granatowa. Delikatnie lecący materiał. Fajnie opina ciało. Metka. Lonsdale. Z tyłu fajne, fajne logo. Koszulka również dostępna w kolorze zielonym. Logo na plecach. Przypominam, że towar jest bezpośrednio przewożony z Anglii. Oczywiście faktura VAT bądź paragon jest możliwy przy zakupie. Koszulka z numerem 19 na klacie w kolorze szarym. Metki. Wszystko jak być powinno. Jakieś kaczorki Lonsdale'a. Tą bluzę mamy w kolorze również granatowym, jak i czarnym. Czarna w kratę. Zapraszam na zakupy.